Jak się dostosować do kobiety. Słuchajcie mnie dobrze, bo mikrofon lata, powinno być ok. Bo jest to bardzo istotna kwestia. Jeśli się do kobiety nie dostosujesz, tylko będziesz facetem, który robi wszystko na opak, to też możesz jakieś tam sukcesy mieć, tak? Jak będziesz miał takie podejście szczere i będziesz mówił dziewczynom, chciałbym, żebyś była moja, no to pewnie, pewnie znajdziesz tą, jak to się mówi metaforycznie, kulawą antylopę. Natomiast lepiej, żebyś był świadomy, jak się nieraz warto dostosować do kobiety. Podam Ci taki przykład. Jesteś z dziewczyną w jakiejś relacji już, widzieliście się pięć razy i ona tam mówi do ciebie, a w ogóle to ostatnio mnie wkurzyłeś, bo nie chciałeś do mnie przyjechać. I teraz tak, masz dwie opcje, jak na to zareagować. Możesz jej powiedzieć, kochanie, słuchaj, no niestety praca, wiesz, że z tobą uwielbiam spędzać czas, niestety wyszło tak, jak wyszło. Możesz jej powiedzieć, jeszcze raz tak do mnie powiesz, się więcej nie spotkamy. I w sumie dwie metody mogą być poprawne, bo jak nie jesteś za miły, jesteś tym draniem, to czasami kobieta chce też usłyszeć taki romantyczny tekst, wyznanie. Dlatego dzisiaj, kochanie, zostanę z tobą przez cały weekend. Jej się to podoba, no też, tak? Kobietom się to podoba, że dla niej to robisz, to jest takie wyjątkowe dla niej, tak? Więc nie tylko chodzi o to, żeby być draniem, żeby z jednej strony robić swoje, ale mówić jej o tym, że robisz to dla niej. Yy, oczywiście, no, dokładnie to samo stwierdzenie albo podobny mechanizm możesz wykorzystać, kiedy całujesz się z kobietą, rozbierasz ją, a ona mówi, ty chcesz tylko seksu. Możesz jej wtedy powiedzieć, jak ty mnie nie kochasz, no to nie musimy się więcej spotykać. Skoro mnie nie kochasz i nie chcesz tego, co ja, no to może się rozstać. I wtedy jakby kobieta zauważyła, że ty tutaj mówisz o uczuciu, o miłości. Więc ten seks, zaraz ona zaczyna się orientować, ona ma uprawiać z miłości teraz, a nie dlatego, że to jest tutaj jakiś mechaniczny seks. No i to jakby zmienia w głowie dziewczyny to złe, negatywne przekonanie, bo jej mówisz to, co on chce usłyszeć. I to jest naprawdę coś potężnego, co warto zawsze stosować. Oczywiście ja to tak opowiadam tutaj, wyrywam z kontekstu niektóre wypowiedzi. Dużo więcej się dowiesz na pewno w pełnych moich materiałach, kursach, tylko do dzisiaj do północy, jak sobie kupisz jedno moje szkolenie, system Drania, Czarodziej Umysłu, orgazmiczny seks oralny, albo jak odzyskać dziewczynę.
Emocjonalne Turbo. To drugi kurs, materiał dostajesz za darmo w tej samej cenie, dlatego warto skorzystać, pod spodem masz linki. No i tylko do dzisiaj do północy można się zapisać na szkolenie praktyczne z uwodzenia w Warszawie w niższej cenie. Niestety dzisiaj o północy, ale grzmi tam, aż pioruny lecą z nieba. Niestety dzisiaj o północy cena tego szkolenia w Warszawie będzie wyższa. Szkolenie się odbywa dwudziestego dziewiątego trzydziestego września. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jaka jest ta promocyjna cena szkolenia, jak wygląda to szkolenie, to napisz na maila frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Więc to jest kwestia, żeby się po prostu dostosować. To wcale nie chodzi o to, że zawsze masz być zły dla kobiety, jak ona ci powie, zawiodłeś mnie ostatnio, byłeś u moich rodziców i, i nawet nie znalazłeś czasu, żeby zostać na więcej niż dwa dni. Co możesz swojej dziewczynie, żonie powiedzieć? Kochanie, dlatego teraz pojedziemy na tydzień i wszystko będzie okej. Albo możesz jej powiedzieć, jak będziesz tak do mnie mówić, to się więcej nie spotkamy. Tak jak mówię, dwa podejścia mogą być poprawne, tylko pytanie, z jaką ty się kobietą spotykasz, bo czasami lepiej dać jej więcej miodu, jak jesteś tym draniem, no bo jeśli w łóżku bierzesz ją jak chcesz, w życiu dominujesz, prowadzisz i tylko w tej kwestii, w tej sferze pokazujesz, że chcesz jej zrobić, uczynić przyjemność, żebyś dłużej pomieszkał u jej rodziców, to jej się to spodoba. Więc weźcie to też pod uwagę. Czyli nie chodzi o to, żeby być alfą totalnym i za każdym razem wymuszać na kobiecie, co byś ty chciał, bo kobiety też mają swoje charaktery, charakterki i, i bywają uparte. Tylko chodzi o to, żeby się uzupełnić nawzajem, tak? Żebyś ty spełniał swoje potrzeby, a kobieta swoje i oczywiście, żeby tą kobietę też dominować, kiedy musisz, tak? No, kwestia intelektualna bardzo istotna, emocjonalna tak samo. Powinna się śmiać z twoich żartów, lubić twoje poczucie humoru. Kobieta powinna kochać twoje poczucie humoru, to jest bardzo istotne. W łóżku powinieneś ją dominować, a więc ty ją bierzesz, ty powinieneś ją brać, a nie pytać się, jak ona lubi, czy jak woli. No ale w takiej sytuacji, kiedy ona cię prosi, czy mógłbyś z nią pójść na, na ślub jej najlepszej przyjaciółki, a ty jej odmawiasz, no to niestety za to wszystko, co ona ci dała, za tą uległość, za tą wdzięczność, za dbanie o ciebie, ty jej mówisz nie. Dlatego często kobiety wtedy strzelają focha albo też nie zachowują się tak, jakbyś tego chciał. Ciekaw jestem, czy ty też to zauważyłeś. Cała sztuka w tym, żeby tak wypośrodkować prowadzenie relacji, żeby kobieta zauważyła, że bardzo płynnie rozwijasz tą znajomość, że nie ma zbyt wielu kłótni, a jak są, to one szybko gasną i przebijają się na pozytywne emocje. I właśnie w takiej sytuacji kobieta też daje dużo więcej od siebie. Więc po prostu się musisz dostosować do kobiety. Czasami warto nawet kobiecie spragnionej miłości powiedzieć to kocham cię od razu. Dlaczego? No bo jak widać po niej, że ona się z tobą całuje, mówi ci misiaczku już po drugim spotkaniu, to może pasuje jej powiedzieć kocham cię. To jest kwestia wyczucia sytuacji, kontekstu. W niektórych sytuacjach nie warto. No, przykładowo, ona się rozstała z byłym facetem, jeszcze pewnie się z nim spotyka, do niego coś czuje, no to nie warto jej mówić kocham cię, no bo ona nie jest gotowa na to. Ale młoda dziewczyna, która szuka chłopaka, która się zakochała po dwóch pierwszych razach z tobą w łóżku, no to to jest inna sytuacja. Więc wy musicie mieć świadomość tego typu, że warto po prostu dostosować się do potrzeb kobiety, jeśli chcesz być super skuteczny. No bo jeśli przykładowo trafiasz na dziewczynę, która no jest koło trzydziestki i szuka męża, chce mieć dziecko, no bo trzydziestka się zbliża, ściana się zbliża, no to taka kobieta oczywiście, że będzie chciała od ciebie usłyszeć, żebyście razem zamieszkali po pewnym czasie, jak przejdziesz wstępne testy, kwalifikacje, ona będzie chciała usłyszeć, żebyś y, powiedział jej, że poważnie myślisz o życiu, ale najpierw oczywiście ona chce doświadczyć tych emocji, tego, że wy coś do siebie czujecie. Chociaż w tym wypadku nie jestem taki pewien, no bo jeśli dziewczyna jest bardzo zdesperowana, nie ma chłopaka, nie ma męża, a wszyscy jej mówią, Kaśka, dlaczego ty jeszcze nie masz dziecka? No to niektóre kobiety wybierają tych miłych facetów, a potem się wyżywają na nich w sposób taki, gdzie nie ma seksu, ciągle o wszystko pani się obraża, strzela focha i mówi facetowi, jesteś dla mnie niewystarczająco dobry. A im bardziej się mężczyzna stara, tym bardziej dostaje po dupie. Niestety w niektórych przypadkach właśnie tak to wygląda. Jak się zgadzasz, łapeczkę do góry zostaw. Tak jak mówię, dużo więcej też mówię na szkoleniu, bo ciężko ten temat taki bardzo rozległy opisać tylko na live'ie. W materiałach też dużo więcej znajdziecie. Do dzisiaj do północy, jak sobie wykupisz takie jedno szkolenie, to drugie dostaniesz w tej samej cenie gratis, za darmo, także korzystajcie. System Drania, jak zwiększyć poczucie wartości, orgazmiczny seks oralny i inne świetne materiały. Kupujesz jedno szkolenie, a drugie dostajesz za darmo w tej samej cenie.
Gdy kobieta podczas y, podnosi brew na ułamek sekundy, podczas czego? To znaczy, że wywołałem w niej jakieś emocje. Zazwyczaj tak, kobiety mają swoje pewne cechy takie unikatowe, gdzie porusza mięśniami twarzy albo tak jak mówisz, brew do góry podnosi. Raczej brew to jest oznaka takiego trochę, powiedziałbym, cwaniactwa. Tak mi się to bardziej kojarzy. Takiego ego. No ale to zależy od sytuacji. Nie widziałem tej twojej kobiety, jak ci brew podnosiła przy tobie, więc ciężko mi powiedzieć. Na pewno, na pewno powinieneś zauważyć jedną rzecz. Czy kobieta jest uległa wobec ciebie, wobec tego, co z nią robisz, wobec twojego uwodzenia, wobec tego, jak ją całujesz. Jak nie jest uległa i ona cię hamuje w pocałunkach i mówi: nie, poczekaj, teraz nie mogę, yy, chciałbyś za dużo ode mnie, na to musisz zasłużyć, to ty właśnie wtedy robisz się uległy i nie jesteś tym dominatorem i tracisz kontrolę nad relacją, yy, przez co kobieta też przestaje być tobą <laughs> zainteresowana. Paradoksalnie takie kobiety same sobie robią problemy. Czy kobieta może być z facetem, który daje emocje? Co jej się podoba, ale nie pociąga? No wiesz co, obszerne, Rafał, zagadnienie poruszyłeś. Kobieta może być z fac- Boże, może być, wkolegować się z miłym facetem, który jest miły, rozmawia z nią o pracy, uśmiecha się do niej, żartuje, ale jeśli ten mężczyzna nie pobudza kobiety seksualnie, on jej nie kręci seksualnie, nie czuje się przy nim podniecona, podekscytowana, on jej nie dominuje spojrzeniem, ten facet jest takim maślakiem, to co dadzą te emocje, ten uśmiech? No tylko tyle, że ona go polubi na początku, a potem oczywiście jak on pokaże, że nie ma w sobie tego podejścia, że właśnie uwodzi ją seksualnie, gdzie dotyka ją w taki sposób, że ona aż cała płonie, no to oczywiście w tej sytuacji kobieta od razu go zaszufladkuje jako tego miłego gościa, który nie nadaje się. Więc emocje tak, ale trzeba powiedzieć, że te, że te silne, pozytywne emocje powinny iść w parze z dominacją, z męskością, ze stanowczością, z tymi cechami, które bezpośrednio seksualnie podniecają kobiety. Bo jak ty będziesz ją rozśmieszał, kawały opowiadał, ale będziesz taką pizdeczką i będziesz pytał tą dziewczynę, a chciałabyś jutro ze mną pójść na koncert? Może byś chciała. Ale ty pewnie jesteś zajęta, dużo chłopaków do ciebie pisze, no to ta dziewczyna wyczuje, że jesteś kiepski i oczywiście niestety rezultatów może nie być e, takich, jakbyś chciał. Łapeczkę do góry zostaw, jak też się zgadzasz. E, tu kolega napisał, ja kupuję twój kurs za czterysta złotych, czy drugi e, dostaniesz Słuchaj, ja podałem jasne, Marcin, zasady. Kupujesz kurs i drugi do tego, co kupisz, możesz sobie dobrać w tej samej cenie albo w cenie niższej. Nie możesz sobie wybrać kursu droższego dodatkowo za tą kwotę, co kupiłeś. To jest chyba proste do zrozumienia, bo nie rozumiem, o co ci dokładnie chodzi. Facet subskrybentów ma dziewięćdziesiąt tysięcy, a wyświetleń dwa tysiące. Kolego, a zobacz sobie, ile live'ów robię. Jak jesteś takim mądrym obserwatorem, to sobie zobacz, ile live'ów zrobiłem. I sobie policz wszystkie shortsy, to ci wyjdzie, że dziennie jest kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń, a nie dwa tysiące wyświetleń pod, pod filmem. Jak już taki bystry jesteś, to, to naucz się liczyć. A nie wpadasz na kanał i, i od razu tutaj jakieś yy, wymądrzanie się i tak dalej. No. Także zwróć na to uwagę, że do kobiety się powinieneś dostosować, jeśli chcesz być skuteczny. Bo możesz też obrać taką ścieżkę. Tak, liczysz, liczyć umiesz, chyba potrafisz, tak? Umieć to, to, to tak dzieci mówią. <clears throat> Także możesz dwie ścieżki wybrać. Ścieżkę taką, gdzie podchodzisz i masz wszystko w dupie, walisz to ci, co masz w głowie, albo zaskoczy, albo nie zaskoczy, tracisz na skuteczności, ale jesteś sobą, jesteś spójny, nie przejmujesz się kobietami. Albo masz też drugą opcję, uwodzisz skutecznie, podchodzisz do kobiet, rozmawiasz z nimi tak, że starasz się dopasować do energii kobiety, do jej potrzeb życiowych, no i wtedy to już jest taka droga, można powiedzieć, pro, zaawansowana. Tych kobiet podrywasz, uwodzisz całkiem sporo. No i do tego oczywiście jest ci potrzebna oczywiście wiedza typu jak czytać kobiety, ich emocje, jak być właśnie tutaj empatycznym i jak się dostosować do konkretnej dziewczyny. Ja o tym też mówiłem w tym kursie, jak czytać kobiety, więc polecam zobaczyć kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez O K. Jak sobie wejdziesz, to tam też masz pokazane, jak rozpoznawać toksyczne kobiety, jakie one cechy przejawiają, kiedy możesz zmienić toksyczną kobietę. Także masa wartościowej wiedzy, którą warto mieć u siebie. Którą warto mieć u siebie. Mm, więc warto być facetem, który jednak potrafi się dopasować do kobiety, jeśli chcesz mieć tą wysoką skuteczność. I czasami, jak facet ma duże doświadczenie, potrafi rozpoznawać typy kobiet, yy, zachowania kobiet, oznaki zainteresowania, to bardzo łatwo może właśnie tak manipulować tymi sytuacjami, prowadzeniem relacji, że kobieta właściwie będzie zaskoczona, że on jej dokładnie mówi wszystko to, czego ona oczekuje w danej sytuacji. I to oczywiście działa w ten sposób, że po prostu bardzo łatwo kolejną i kolejną dziewczynę zdobywasz. Jak chcesz się tego nauczyć, po prostu musisz się wczuć w empatię kobiety w jej sytuację życiową, co ona teraz przeżyła, no bo jak kobieta jest po rozstaniu, po rozwodzie, no to ona nie szuka związku, ona nie szuka faceta, który powie, chcę z tobą być i cię kocham, nie? Być może to słowo kocham cię może się pojawić jeszcze tam za jakiś czas, ale na początku ona szuka odreagowania, podniesienia swojego poczucia wartości, czyli po prostu seksu. Z drugiej strony, jeśli kobieta jest młodą dwudziestojednolatką, wszystkie jej koleżanki mają chłopaków, jedna już wzięła ślub i ma dziecko, ona z pewnością szuka dłuższej relacji. I ty jako mężczyzna też powinieneś tak się w to wczuć. Oczywiście nie mówisz jej, chciałbym z tobą być w związku, tylko tak prowadzisz relację, żeby ona czuła, że to się spotykaliście na mieście, tu za chwilę się całowaliście, tu byliście u niej w mieszkaniu, że to nie są cały czas spotkania u ciebie w mieszkaniu na seks, gdzie ona może mieć różne obiekcje, że nie wie, dokąd ta relacja zmierza, chociaż oczywiście do tego seksu powinieneś dążyć, żeby ta kobieta też zainwestowała o wiele więcej w relację, no i żeby ta relacja była bardziej autentyczna, bo bez seksu kobieta też nie doświadcza pewnych tutaj stanów hormonalnych, które powodują, że faktycznie chce z tobą być. Warto o tym wspomnieć. Jak to było u ciebie? Nigdy nie mów kobiecie kocham cię na samym początku. Warto z tym poczekać. Adamie, słuchaj, zasada uwodzenia, główna zasada uwodzenia polega na tym, że nie ma żadnych zasad i miałem sytuację, gdzie powiedziałem kobiecie po pocałunku w klubie kocham cię i weszło. I co ty na to? Tak naprawdę wam nie wchodzi to kocham cię na początku, bo jesteście za mili, jesteście zbyt poważni w tej deklaracji być może. A może to wypowiadasz w taki sposób, że dziewczyna czuje, że ty się zakochałeś. Jeśli facet, który ją przed chwilą przeleciał, mówi jej kocham cię, to ona się z tego będzie śmiała i nie będzie wiedziała, czy mówi poważnie, bo wcześniej też nie był poważny, rozumiesz? Ale ty, jak ty jesteś za miły, poważny i tam ją pocałowałeś w usta tak delikatnie, nieśmiało i wtedy powiedziałeś kocham cię, no to jakby tu pokazujesz, że bardzo się starasz i że jeszcze się zakochasz, a ona będzie miała problem, bo dopiero co się rozwiodła. Także to trzeba najpierw sobie odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób to mówisz, kiedy to mówisz, z jaką tutaj otoczką sytuacji, w jakim kontekście, bo wtedy oczywiście dopiero kobieta zareaguje tak, jakbyś tego chciał albo nie chciał, kiedy robisz to nieumiejętnie albo w taki sposób niezbyt dobry. Także weźcie to pod uwagę, że często się niektórzy czepiają. Raz powiedziałeś, że można kocham cię powiedzieć kobiecie na pierwszym spotkaniu, a raz nie. No ale to zależy do jakiej kobiety. Do kobiety w jakiej sytuacji życiowej. Do młodej dwudziestolatki, która szuka chłopaka, czy do kobiety, która skakała po piętnastu kutangach i co weekend balowała i ma wyjebane na facetów, na związki i chce tylko seksu. To wszystko zależy. Dlatego weź to pod uwagę, że powinieneś sobie z internetem. Dobra, słychać mnie teraz, bo coś przerwało internet. Słychać? No powinienem już powrócić. Jestem. Słychać? Dajcie znać, czy słychać, bo z tym internetem jest różnie. Dobra, tak. Więc naucz się czytać kobiety, obserwować kobiety, ich gesty, zachowania, jak one się wypowiadają, kiedy mówią ok albo nie. Ta mowa ciała już będzie ci bardzo dużo mówić i wystarczy potem się dopasować do tej mowy ciała i jak lustro często odbić emocje kobiety. Podam ci przykład. Kobieta ci spogląda prosto w oczy i na usta. O co chodzi? Wiadomo. Zrób to samo. Jak to powtórzysz, ją pocałujesz, ona się poczuje spójna w tym pocałunku i dlatego dochodzi do rozwinięcia relacji. Ale jak ty tego nie widzisz, a większość facetów nie widzi, mam konsultację, gdzie ostatnio jeden chłopak opowiadał, dziewczyna się pytała, czy może sobie telefon u mnie w domu doładować. I on się, on nie wiedział, o co chodzi. Nie domyślił się, że chodzi o seks. No to widzisz, kobieta mu sygnały daje, on tego nie widzi. Także rada jest następująca. Jeśli chcesz się dostosować do kobiety, to obserwuj jej zachowania, czytaj jej intencje, mowę ciała i reaguj, tak? Na przykład nieraz w klubie, jak dziewczyna chce, żebyś ją do domu zabrał, to daje kluczyki do samochodu albo do mieszkania koleżance. Przypadkiem? Nie sądzę. Nie sądzę, że przypadkiem. Albo mówi, że jest tu za głośno w klubie, jest tu za gorąco. Dlaczego ona ci to mówi na imprezie? Hmm? Dlatego, że jest za gorąco? A może jej chodzi o to, żebyś jej powiedział, chodźmy stąd. Ona ci nie może tego powiedzieć jako kobieta, no bo część facetów by ją uznało za zbyt łatwą. Także warto wyciągać takie wnioski, bo dzięki temu jesteś w stanie idealnie się dopasować do kobiety. Polecam oglądać mnie na TikToku, relacje z kobietami. Dzisiaj coś tam nagrałem i przemyślcie to, co powiedziałem. Dostosuj się do kobiety. Czytaj kobietę.
Odbij jej stan emocjonalny jak lustro. Jak ona się uśmiecha, ty się uśmiechnij. Jak jest smutna, ty też bądź smutny. Zobacz, jak to działa, a będziesz zaskoczony z efektów, tak? Tak jak mówię, tylko do dzisiaj do północy. Jak sobie kupisz jedno moje szkolenie wideo, to drugie dostajesz za darmo w tej samej cenie. Polecam, pod spodem masz linki do kursów. I też oczywiście szkolenie praktyczne dwudniowe grupowe w Warszawie, gdzie będę uczył uwodzenia, dwudziestego dziewiątego trzydziestego września, dostępne jeszcze w niższej cenie do dzisiaj do północy. Tą cenę będę podnosił do góry. Jak się dzisiaj nie zapiszesz, to przykro mi. Mam zbyt dużo zainteresowanych i muszę jakoś te zasięgi tutaj obniżyć. Dlatego warto się zdecydować, jak chcesz, a jak nie chcesz, no to cóż, to już twoja sprawa. W tym temacie pisz do mnie na maila frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Zastanów się nad tym, co powiedziałem. Czy ty czytasz emocje kobiety, czy skupiasz się na tym, co ona tylko mówi? Bo niektóre kobiety mówią tak, ja szukam miłości, związku, a ubierają się tak, jakby szukały zupełnie czegoś innego. I to właśnie często jest twój błąd, że ty się skupiasz tylko na tym, co one mówią. Pamiętam taką sytuację, kiedyś poznałem dziewczynę i ja wyczułem sobie za typ kobiety, bo ubierała krótkie spódniczki, zabrałem na mieszkanie, tam rozbieram ją, a ona mówi, co ty robisz, ja szukam związku. A ja do niej mówię, a ja nie. I zaczęła się śmiać. I to poszło. Widzisz? Bo rozpracowałem typ kobiety. Gdybym tego nie zrobił i gdybym uwierzył w te bajeczki, szuka związku, to bym chodził za nią z kwiatkami i nic by z tego nie wynikło. Także to jest bardzo istotne, żebyś zrozumiał, o co tutaj chodzi. Bo może się okazać, że ty przez całe życie popełniasz te głupie błędy, a potem się skarżysz na to, że nie masz dziewczyny, że jesteś sam, bo oczywiście nie potrafisz czytać kobiety. Przypominam o promocji, to dzisiaj do północy możesz sobie kupić kurs, drugi też za darmo w tej samej cenie i szkolenie praktyczne grupowe w Warszawie dwudziestego dziewiątego trzydziestego września w niższej cenie. Zapraszam, widzimy się potem. Znowu problem, czy słychać? Było słychać, co mówię? Tak jak mówiłem, tylko do dzisiaj do północy promocja. Promocja na materiały i na szkolenie w Warszawie.